Ho, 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 ho! Siemanko, siemanko, Tomek Zimiński, program Moc Marzeń. Tym razem nie o sportowcach, którzy chcą wejść na szczyty i spełniać swoje marzenia, ale o tych, którzy spełniają marzenia innych, spełniają marzenia dzieci z domów dziecka, bo taka jest idea Moto Mikołajków i Moto Mikołajki w Warszawie odbywają się po raz siedemnasty. Jak się udaje to dzisiejsza impreza do tej pory?
Jak na razie jest wszystko w porządku, bezpiecznie, przede wszystkim frekwencja dopisała, jak widzicie.
Czego tutaj dzisiaj słuchamy? Co to za playlista?
Kolendy lecą dzisiaj.
Same świąteczne?
Tak, dzisiaj świąteczne, mam Mikołajki.
Agnieszko, co cię zainspirowało, żeby tak pięknie się tutaj e, wystroić?
Chyba dzieci i ich duże serduszka i to, że za każdym razem jak tu jestem, to się po prostu wzruszam. Um, I ich uśmiechy na twarzy po prostu powodują to, że mi się chce co roku tak właśnie ubierać i, i przyjeżdżać tutaj i się z nimi spotykać i, i ze wszystkimi tutaj przeżywać magię świąt.
Jak pani się podoba idea Moto Mikołajów?
Piękna impreza, to mi się bardzo podoba w ogóle. W tym roku jest masa ludzi.
Tak.
Wydaje mi się, że może pogoda sprzyja i dlatego, prawda?
Coraz więcej chyba. Tak, pogoda.
Ale wygląda pani bosko, naprawdę.
Dziękuję wzajemnie.
Dziewczyny, bawcie się dobrze, miłego świętowania i do zobaczenia!
Więcej w nowym odcinku na kanale Moc Marzeń. Sprawdź teraz.